Zygmunt Miernik rzucił tortem w sędzię. Policja chce postawić mu zarzuty. No ciekawe. Jesteśmy piętnastego maja dwa tysiące czternastego roku w namiocie obrad Czarnego Miasteczka, miasteczka protestu przed Sejmem R P. Jest z nami pan Zygmunt Miernik. Panie Zygmuncie, rzut tortem, co to jest?
Nie będę zaprzeczał ani potwierdzał, że rzuciłem tortem, niech to mi udowodni prokuratura. Ale nawet gdybym rzucił tortem, to nie był rzut w jakąś kobietę, w jakąś sędzinę. To był rzut tortem w wymiar, nie nazwę go sprawiedliwości, bo takiego nie ma, niesprawiedliwości. Kiedy etatowi sędziowie, prokuratorzy robią wszystko, żeby utajnić zbrodnie Kiszczaka, zbrodnie stanu wojennego i ludzi, którzy są odpowiedzialni za Polski, za los tych ludzi, za zbrodnie, uniewinniać. Nie może być tak, że najwięksi zbrodniarze stanu wojennego i nie tylko stanu wojennego, bo przecież Jaruzelski był zamieszany w Czechosłowację, Jaruzelski był zamieszany w, w grudniu dziewięćdziesiątego roku, uchodzi im to bezkarnie. Jak rozliczać złodziei majątku narodowego, którzy rzekomo go prywatyzowali, a został w sposób...
Czyli to był happening taki.
To nie był happening, to było wywołanie problemu. Bo nie może być w tym kraju, że najcięższe zbrodnie na narodzie polskim zostają zatuszowane. Dlatego, że jeżeli zostaną zatuszowane, nie będą rozliczone inni. A dadzą przyzwolenie następnym chętnym do tego typu rozwiązywania problemów jak stan wojenny Jaruzelskiego.
Zygmunt Miernik debiutuje w Telewizji Narodowej. Jest protest przed Sejmem. Za dziesięć dni są wybory do Parlamentu Europejskiego. Czy chce się pan powiedzieć na tematy polityczne? Na kogo pan będzie głosował, na kogo pan radzi głosować, a może pan radzi bojkotować?
Nie ma na kogo głosować. Są jakieś siły narodowe, które można byłoby jeszcze wziąć. Na dzień dzisiejszy uważam, że te elity, które są w tych wyborach, nic nie ma, niewiele mają wspólnego, za wyjątkami z Polską. Nie warto, jak się nazywać w ten czy w inny sposób. Ważne, co się robi dla Polski, dla kraju. To jest istotne, ale najważniejsze, moim zdaniem,
Czyli za dziesięć dni są wybory parlamentarne, a pan jeszcze nie ma swojego kandydata, nie wie pan jeszcze, czy pan pójdzie, ale też nie optuje pan zdecydowanie za bojkotem. Tak zrozumiałem.
No, można tak powiedzieć. Yy, widzimy tą miernotę kampanii wyborczej. Wszyscy politycy mówią prawie to samo. I co jest ciekawe, że przed każdymi wyborami, czy to euro, czy lokalnymi, czy do Sejmu, Senatu, wszyscy wiedzą, jak naprawić Polskę. To skoro tak wiedzą i są już tyle kadencji, czemu jest w tym kraju tak źle? Kiedy to możemy, i namawiam innych, przestańmy tym politykom ufać, wywiążmy własne komitety, wy młodzi ludzie po trzydzieści sześć lat, czterdzieści, którzy mówicie, że nie macie na kogo głosować, sami się zorganizujcie. My wam możemy pomóc, starzy na wiara, bo to jest niemożliwe, żeby ci sami ludzie zostali. Po raz kolejny nie mamy im co ufać, bo oni nic nie zrobią. I to jest moja opcja.
Dla Telewizji Narodowej materiał realizował Eugeniusz Sendecki.